A w tym odcinku, drodzy widzowie, poruszymy jeden z bardzo ważnych wątków, jakim jest to, ile zarabia Daniel Magical i skąd się biorą jego zarobki. Bo jestem już zmęczony, jak widzę komentarze ludzi, że a, bo ci głupi ludzie dają mu pieniądze. Nawet jakby przestali, to mówię wam teraz, to Daniel i tak by zarabiał. Bo jego głównym źródłem utrzymania jest platforma Kick, która płaci mu ogrom pieniędzy. Ale poruszmy tutaj najpierw inny wątek.
Sakę, mycha. Dobra. Teraz na poważnie, widzowie. Gdzie dostaniemy sakę? Nie, ten akurat kupiłem Natalii za gotówkę z walki z Marconia, prezent. Wtedy sobie też kupowałem. Tam zobacz, mają zajebiście u góry.
Telefony rzekomo kupiłeś wcześniej za pieniądze od mamy, za te 20 tysięcy, dwa iPhony i plecak kupiłeś, teraz z walki za Marconia. Cały czas ci ktoś przysyła pieniądze. Ty myślisz, że ludzie to są jacyś głupi? Że te pieniądze to tak cały czas ci Fame przysyła, czy jakaś inna federacja za te walki. Co ty myślisz, że to jest jakieś w częściach po jakichś drobnych ludzie wysyłają pieniądze? Wariata strugasz? Ale dalej, jedźmy.
Gdybym, kurwa, był na kasę, łasy, nawet kiedyś z Natalią te wyjazdy i cały czas pod donate robiłbym cele, chodził z głośnikiem i tak dalej, to dziennie byśmy mieli piątkę minimum z tego samego. Ale pieniądze to nie wszystko. Też pieniądze są właśnie, jak widzicie, zazdrością dla niektórych. Więc wolimy, kurde, małymi łyżeczkami być sobą, nie zepsuć się też.
Fantastyczne bzdury, Daniel, wiesz? Że jakbyście byli łasi na kasę, to byście włączyli donaty. Żeby co? Żebyście chodzili z głośnikiem po różnych krajach i by was tam wyzywali i mówili, o, tam się ktoś na nią gapi, i tylko by gadali jakieś bzdury za 6 zika. Tak, to o to chodzi, żebyście mieli dużo pieniędzy z donate'ów. Bo donate'y tam wam dużo dają, nie? 6 zika, wiesz ile trzeba ludzi, żeby na... Wiesz ile byście musieli te donate'y słuchać, żebyście mieli pieniądze za 6 zika? Byście musieli siedzieć i słuchać. My macie te donate'y gdzieś, bo zarabiacie z Kika dużo pieniędzy. No ale ktoś powie, a co ci to interesuje, a po co drążysz, a skąd wiesz, a to nie oni, bo z donate'ów. Zostawcie te donate'y. Nawet jakby ludzie przestali dawać te donate'y, dzisiaj tak przestali, to by Danielowi i tak nie ubyło pieniędzy w portfelu, bo Kick płaci mu gruby szmat, nie? Ale nie bierzcie moich słów za wyznacznik, posłuchajcie, co mówią inni twórcy.
Powiedzieć wam, ile zarobiłem w maju? Bo sprawdzałem wczoraj.
Ile?
Z samego Kicka.
Mi też przyszedł przelew z Kicka, mogę powiedzieć, ile mi wyszło.
Dawaj.
Powiedz pierwszy.
Ale za cały maj ile zarobiłem?
No.
Z Kicka. 55 tysięcy. Polskich złotych. A ty?
Z samego Kicka?
Z samego Kicka.
172 tysiące dokładnie. 170.
172 tysiące tylko w maju zarobił z Kicka. To jest Franio i tu jest bodajże Asdus po drugiej stronie. Jeszcze raz, 172 tysiące zarobił ten chłopak, nie? 172. Mam nadzieję, że to ten zakodowaliście. To powiedzcie mi, po co jakieś donaty? Po co te donaty są? Nie? Jak Kick platforma płaci tak ogrom pieniędzy, ale to jest nic, bo polscy streamerzy. Zobaczmy, co mówią na to zagraniczni streamerzy. To jest Asmongold. To jest bardzo znany streamer, nie? I on się przeniósł na platformę Kick z Twitcha.
<laughs> Two of them. What the fuck is going on? I'm looking at numbers. I show you the fucking graph. You want to see the graph? We put it down. So there it is. That's 2 days.
Ten gość, ponieważ on ma bardzo dużo ludzi na streamie, tam średnia wychodzi chyba 16 tysięcy na stream. Cały czas. 16 tysięcy. Chłop przez 2 dni zarobił 34 tysiące dolarów. Przez 2 dni. Przez 2 dni. Nie? To jest bardzo duży twórca. To oczywiście ja nie porównuję Daniela do tego kolesia, no bo Daniel mógłby mu buty wiązać, jeśli chodzi o zarobki. Tutaj on już zrobił 30, prawie 34 tysiące dolarów w 2 dni. 2 dni na Kicku. To jest na Kicku. To są zarobki i to są twórcy zagraniczni. Następny. TechTune.
What the fuck? I've been streaming on Kick for 3.5 hours
3,5 godziny streamuje.
on my first stream.
Pierwszy stream.
And I've already made 1,000 fucking
3 godziny. 3,5 godziny pierwszy stream. Pierwszy stream 3,5 godziny. 1000 dolarów. A Daniel nam mówi, że on nie jest dla pieniędzy, że jakby chciał dużo pieniędzy, to on by włączył donate, żeby ludzie mogli dawać te pieniądze. No naprawdę, Daniel? To jest porównanie statystyk za ostatnie 30 dni. To jest za ostatnie 30 dni. Daniel Magical na Kicku, Asdus i Franio. Asdus to był ten, co zarobił 55, a Franio ten, co 172 zarobił. Nie?
I co tutaj widzimy? Daniel Magical za ten okres 30 dni, w sumie godzin 1 052 000 obejrzanych. Asdus połowę tego, Franio 868 tysięcy. Zdeklasowani przez Daniela. Najwięcej widzów 14 261 u Daniela, u Asdusa 8700, u Frania 13 tysięcy. Średnia widzów u Daniela to 5400, u Asdusa 2700, a u Frania 5900. I tutaj Franio wygrywa, ale resztę statystyk, co zresztą widać, mają na czerwono i ich deklasuje Daniel Magiczny. Ilość followersów, która przybyła przez ten czas, 9145 u Daniela, Asdus prawie 2000, Franio 3370. Zostali zdeklasowani, a Franio zarobił 172 tysiące, a Magical ma więcej w statystykach. Co to tylko oznacza, drodzy widzowie? Że Daniel nie zarabia, że Kick nie płaci Danielowi, że Asdusowi płaci, Franiowi płaci, a Danielowi nie płaci. I wy chcecie cały czas winić jakichś tam ludzi, którzy bo głupi ludzie mu dają, dlatego on egzystuje w internecie. Mówię wam, że jakby przestali dawać, dosłownie zero mu dawali, to by Daniel miał się bardzo dobrze. Jeszcze raz mówię, Franio zarobił przez ten okres 172 tysiące. Daniel Magical ma więcej w statystykach. To odpowiedzcie sobie sami na to pytanie, bo wszystkie platformy płacą. To nie tylko tak jest. Kick płaci, Twitch płaci, YouTube też płaci, TikTok nie płaci za ilość osób na streamie, także na TikToku jak masz, nawet jak będziesz mieć 100 tysięcy, to nic ci to nie da. Póki ludzie na TikToku ci czegoś nie dadzą, to nic z tego nie masz. A jeszcze a propos Kika, na Kicku, jak dostajesz subskrypcję, to 95% subskrypcji idzie do twórcy. Nie? Nie tak jak na TikToku, że z subskrypcji, jak subskrypcja ma tam 16 zł, to twórca otrzymuje 1/3. Dopiero w miarę pozyskiwania subskrypcji dostajesz więcej procent z tej subskrypcji. Co i tak jest kaleczeniem twórcy, ponieważ nigdy nie będziesz miał większości, zawsze będzie to TikTok miał. A na Kicku subskrypcja w 95% należy do twórcy. Plus jeszcze płacenie za każde 1000 osób na streamie na godzinę. Także mówię, zostawcie Te komentarze, nie piszcie komentarzy, że on egzystuje dzięki temu, że ludzie mu dają. To Kick mu płaci, platforma. Mam nadzieję, że wam pomogą z tymi informacjami. I teraz macie świadomość, że Daniel to, co opowiada, to są bzdury. Bo Daniel jest obłożony kasą, niech mu będzie, ale to wszystko, co on robi dookoła, to jest raz, że kłamie, a dwa, że łamie zakaz tworzenia i rozpowszechniania treści o charakterze zniesławiającym. I ma zakaz prowadzenia działalności, co się rozumie przez pozyskiwanie finansowych benefitów z tego, a robi to przez dziewczynę, która jest jego słupem. Także tak mniej więcej to wygląda. Mam nadzieję, że ta wiedza Wam się przyda.